Siemano, witam w dzisiejszym Daily Basis. Po godzinach jesteśmy cały czas na MFKiG, dzień drugi. A uznałem, że przejdziemy się tutaj chwilę i możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mam cały materiał nagrany, a jeszcze jest wcześnie, więc jeszcze się tutaj trochę poszwendam. Pokupuję bądź nie. Mam już kilka rzeczy w plecaku, którymi się pochwalę <laughs> w materiale, który dogram do tego wszystkiego. Więc przejdziemy się do wejścia głównego. Zobaczycie sobie, dzisiaj jest znacznie mniej osób niż było, ale to spoko, bo można, że tak powiem, oddychać. Zrobiłem kilka bardzo fajnych wywiadów, nie wiem, czy można to tak nazwać. W każdym razie kilka bardzo fajnych rozmów przeprowadziłem i udało mi się zrobić rozmowę z Allegro lokalnie. Kurde, starałem się, starałem się, aż w końcu się ziomeczek zgodził. I dzięki ci, stary, bo bardzo fajna inicjatywa. Giełda komiksowa, o której <laughs> usłyszycie więcej w filmie, w recenzji, w relacji za tydzień. Idziemy, idziemy. Tam mamy strefę food trucków. Tu mamy główne wejście, tam mamy kasy i sobie o, zrobimy. Przejdziemy się jeszcze tutaj, pokażę wam, jaka jest kolejka do wejścia. W ogóle mnie to dziwi, bo o 17 zamykają cały ten pierdolnik, a tutaj, kurde, cały czas, zobaczcie, cały czas jest trochę ludzi. Wczoraj było ich znacznie więcej, co zobaczycie na relacji, bo mam tam kilka sweepów tego. I co? Czekajcie. Od jutra wracamy z czarnymi historiami, a wam dzisiaj dziękuję. Jeżeli się pojawiliście, to fajnie. Szkoda, że się nie zobaczyliśmy. Jeżeli gdzieś tutaj jesteście, to może się złapiemy, a może nie. Jeszcze. To znaczy, wy to zobaczycie później, więc ci, którzy w domu to patrzą. A jeżeli nie byliście, to zapraszam za rok, bo to naprawdę fajna impreza. Bardzo dobre miejsce do networkingu i bardzo dobre miejsce, żeby napełnić swoje nerdowe szafeczki. Dobra, idę się tutaj jeszcze poszwendać, a z wami się widzę normalnie jutro. Siemano, cześć i miłej reszty weekendu, chociaż już jest ciemno i zimno. Ech.